Siema ludziska, z tej strony się kłania Szogo. Dzisiaj sobie zrobimy takie porównanie cen gier z PlayStation pięć na komputer, dokładnie mówiąc porównanie będzie do Steama. Yy, wiadomo, mamy na komputer yy, różne keyshopy, eBaye, Allegro, co nie, gdzie możemy kupić gry o wiele taniej i tak dalej. Yy, przeglądałem po prostu, wam powiem, sklep z grami na Playce, no i te ceny mnie zaniepokoiły i dały do myślenia, co będzie, jak po prostu, wiecie, napędy znikną. To nie dość, że takie PlayStation pięć Pro, które już niszczy ten standard, że konsola jest tańsza od komputera, będzie sprawiał jeszcze, że gry są o wiele droższe niż kom- na komputer przeważnie. Tu sobie zrobimy takie porównanie, ponieważ zauważyłem, że niektóre gry na Playce są po prostu droższe około pięćdziesiąt złotych. Zaczniemy tutaj od Call of Duty Black Ops sześć, czyli najnowszego tytułu i będziemy jechali dalej. Więc ja tu sobie zrobiłem nagranie, żeby to zrobić porządnie. Dobrze. Cena podstawki trzysta czterdzieści dziewięć, a tu taki ekstra pakiet czterysta siedemdziesiąt dziewięć złotych. Zobaczymy, jak to jest na Steamie. Na Steamie podstawka trzysta czterdzieści dziewięć, ta lepsza skarbca czterysta siedemdziesiąt dziewięć. Więc tutaj jest jeden jeden, mamy remis. Dobrze, bardzo ładnie, to mi się podoba, mamy remis, cena ta sama. O ile jest F C dwadzieścia pięć, czyli nowa FIFA. Nowa FIFA trzysta sześćdziesiąt dziewięć złotych. Wersja, jak widzicie, standard. Zobaczmy, ile to na Steamie. Już jest różnica w cenie pięciu dyszek, jak wam mówiłem. Wersja standard na Steamie trzysta dziewiętnaście dziewięćdziesiąt. Ultimate wersja dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Już wam tu przesuwam Steama dla potwierdzenia. Widzicie, pierwsza różnica dość konkretna. Tutaj mamy na szczęście promocję. Akurat, no więc tutaj trzysta dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dwa nie możemy traktować jako standardu. Normalna cena Ultimate'a, wiadomo, czterysta trzydzieści dziewięć złotych, widzicie? Ale już jest ta pierwsza różnica, o której wam mówiłem. Już jest tak pięćdziesiąt złotych różnicy. Symulator Farmera dwieście pięćdziesiąt dziewięć złotych. Zobaczmy, ile na Steamie. Yy, Symulator Farmera na Steamie. Wersja podstawowa kosztuje dwieście cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Znaczna różnica ceny, sami sobie zobaczcie, porównajcie. Jest na Steamie, w komputerze taniej. No tutaj będziemy mieli Hogwarta. E, widzicie, PlayStation trzysta dziewiętnaście złotych. Zobaczmy, ile na komputerze. Cena na komputerze Hogwartu dwieście sześćdziesiąt dziewięć złotych. Dziedzictwo Hogwartu, już wam to pokazuję. Proszę, cena, cena już jest tania, jak widzicie.
Zobaczmy następną grę. Diablo. Zestaw e, Diablo cztery plus dodatek trzysta czterdzieści dziewięć złotych. Zobaczmy na Steamie. Też tutaj powinien Battle kropka neta <laughs> dać. Bez y, zmian tu i tu trzysta czterdzieści dziewięć złotych. Y, Activision, jak widać, y, trzyma tę cenę. Jak widać, cena jest ta sama za Diablo cztery z dodatkiem. Dobra. dwa K dwadzieścia pięć, wersja na PlayStation. Podstawowa trzysta trzydzieści dziewięć złotych. Zobaczmy, ile na Steamie. Wersja na Steamie jest niewiele tańsza. Wersja na Steamie Standard Edition trzysta dziewiętnaście złotych. dwadzieścia złotych różnicy. Bardzo. Porównanko. Zobaczmy następną gierkę. The Crew Motorfest trzysta trzydzieści dziewięć złotych na PlayStation. Zobaczmy, ile na Steama. Steama kosztuje, tu jest standard, cross-gen, czyli tak standardzik, dwieście osiemdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt groszy do trzystu trzydziestu dziewięciu złotych. Proszę. Tutaj mamy Deluxa w wersji standard na Playa piątkę, jeśli chodzi o ceny. A, przepraszam, żeby nie było jeszcze niedomówień. <laughs> Zobaczmy następną grę. Wukong, jak widzicie, wersja standard dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych na Playa piątkę. Na Steama wam mówię od razu dwieście czterdzieści dziewięć złotych. Sami sobie zobaczcie. Standard, czyli Deluxa mamy w wersji standardu na Playa piątkę. Dobra, U F C mi nie znajduje, ponieważ prawdopodobnie to jest ekskluzyw, na Steamie nie ma. Epica i innych platform też nie będę sprawdzał, bo odnosimy się tylko do Steama. No więc jak widzicie, Blizzard trzyma ceny tu i tu te same, ale większość gier na PlayStation jest droższa. To mnie martwi, wam powiem. To mnie martwi i powiem wam tak, jak sobie podsumujecie, ile przepłacacie na konsolach plus abonament, multiplayer, te inne pierdoły, wyjdzie wam, że tak, sprzęt już nie jest tak bardzo opłacalny na starcie, jak to kiedyś było, więc tutaj znika ten największy plus konsol, czyli są tanie na starcie w porównaniu do komputera. I znika kolejny plus, że gry są tańsze. Jak widzicie, tu się przepłaca dość konkretnie, no, nie ze wszystkimi grami, ale jak sobie zrobicie takie porównanie, to zrobi- zobaczycie po prostu, że to się z czasem zwraca, droższy komputer po prostu, więc czasem naprawdę lepiej dopłacić do tego komputera, mieć tańsze gry, po prostu nie płacić za multiplayer. Jest opcja dodatkowo, wiadomo, tańszego zakupu gier o wiele, to się bardzo zwraca, wam powiem, kupowania bundli z grami.
Są po prostu większe możliwości zakupu taniej gier na komputer, co tylko mnie utwierdza w przekonaniu, że jeśli ten napęd, a raczej na to się zanosi, zniknie z komputera, no to ja będę P C Master Race i pożegnam się z PlayStation, na pewno, nie wiem jak z Xboxem, ale prawdopodobnie też jak zniknie napęd, bo Xbox i tak, wiecie, trzyma kurczowo bardziej tych abonamentów, więc tutaj przyszłość konsol w moim domostwie, yy, nie, że tak powiem, nie za wesoła. <laughs> No co mogę powiedzieć, że mam obok kompu- <laughs> poza komputer, obok komputera mam po prostu telewizor, biorę pada z PlayStation, Xboxa, z czego tam chcę, no i sobie gram jak na konsoli tak naprawdę. To już nie są te czasy, że wiecie, komputer to komputer, klawiatura, mycha, a konsole to są konsole. Ja wam powiem taką ciekawostkę jeszcze na koniec. Ja po prostu wróciłem do konsol, dokładnie zacząłem mój powrót od Playa trójki, tam ponad dziesięć lat temu, ze względu na to, że wiecie, na komputer już nie kupicie wersji pudełkowych i ja lubię mieć te pudła do gier, lubię je zbierać, cieszy mnie to. Dlatego wróciłem do konsol, więc jeśli konsole stracą te pudełka, no to rozumiecie. Tym bardziej, że wersje cyfrowe, jak widzicie tutaj na PlayStation, są droższe o wiele. Jak sobie porównuję wersje w Microsoft Store, też są droższe, czyli konkurencja też nie jest tania w postaci Xboxa. Rozumiecie. To by było na tyle. Na razie, hej.